I, yy, i po prostu ten stan takiej pozytywistyczności, pozytywistyczności, pozytyw-, pozytywistycznego życia, gdzie wszystko jest najlepiej, yy, jakoś mm, depresja jakby, którą w sobie gdzieś tam yy, może nie, nie wyplewiłam jej, nie, nie, nie zaopiekowałam się nią może, nie, nie zapielęgnowałam jej, yy, tylko ją wyrzuciłam do kosza. Ona przejęła górę i nie pozwoliła mi wykonać żadnego ruchu w tamtym momencie, kiedy miałam tak naprawdę przed sobą wszystko, co nie? Wszystko, dosłownie wszystko. No i mój świat w ciągu sekundy, czyli w momencie, kiedy przyjechała straż... E... Jaka kurwa straż? Bo mi się ujebało z tą strażą, kurwa, <laughs> iluzjonistyczną. A teraz tak słoneczko sobie zaszło. E, w każdym razie przyjechało pogotowie, no ja już po prostu poddanie, no nie, poddanie ciała, poddanie umysłu i wiecie, róbcie ze mną co chcecie, tylko w sumie nie zamykajcie mnie, no nie? Więc moje jedyne takie marzenie to było, proszę, zawieźcie mnie do domu, e, będę już grzeczna, no nie? W sensie nic złego nie zrobiłam, nikomu krzywdy nie zrobiłam, sobie też nie. Ale po prostu przez to, ile widziałam tyle dobroci takiej od wszechświata, gdzie wszechświat otworzył przede mną wszystkie swoje portale, to, to przygnębiło mnie po prostu na jakimś poziomie nie duszy, tylko ciała i umysłu, gdzie głowa za bardzo zaczęła przejmować kontrolę w momencie, gdzie już byłam na takim skraju, e, można powiedzieć, e, pozbycia się ego, wyzbycia się go na jakiś moment, e, gdzie pozwoliło mi to doznać takiej nirwany szczęścia, dobrobytu, sukcesu w ciągu sekundy, no nie? Coś takiego. Ja wtedy byłam tak naprawdę e, w tamtej nocy, można powiedzieć, wyrzucona z domu, w sensie po prostu mój ojczym mnie nie wpuścił do niego. I tak naprawdę poszłam na poszukiwania nowego domu. I to tak bardzo rozjebało mi głowę. To jeszcze parę innych rzeczy. To moje serce pękło w ogóle. W sensie byłam jakby przyzwyczajona do tego, że, że tak się czasami dzieje, że po prostu my się nie rozumiemy, co nie? Ale wtedy po prostu coś pękło, bo ja tam byłam tak naprawdę gdzieś tam przez weekend, bo cały czas jeździłam do taty, bo rodzice mnie nie chcieli w domu. I w sumie jest to dosyć drażliwy dla mnie temat, ponieważ nie mówiłam jeszcze o tym za bardzo nikomu. I, i właśnie teraz poczułam, że jest to dla mnie ciężki temat, ale i tak go przerobię z wami, bo e, mam twardą dupę i wszystko wam powiem, bo jestem do tego stworzona, żeby mówić prawdę i żeby oświecać ludzi tym, że może być inaczej, że można mieć inny styl życia, można mieć inne spostrzeżenia, można mieć inne myślenie, no nie? Także tak to wygląda. Ech, dobra. Może zmienimy nieco położenie, bo co vlog będzie taki statyczny cały czas. <laughs> Kurwa, zimno mi trochę, muszę się jakoś, muszę tu kurwa roz, rozpalić ognisko, nie? Rozpalam ognisko.
<sighs> Dobra, teraz będzie taka. E, myślę, że spoko. W ogóle mam jakieś kurwa e, włosy jak David Bowie. Nie, tak serio to nie wiem, ale tak chyba trochę, nie? W sensie nie wiem. E, niech mi moja najlepsza przyjaciółka napisze, e, czy tak, czy nie. E, bo to ona tam kurwa go crashuje, nie? W chuj. Może teraz crashujesz mnie, co? No pewnie, że... Że nie? What? No jasne, że tak. God damn girl. No. Dobra, robimy chwilkę przerwy. Są takie opony. I ogólnie zawsze pamiętam, jak się tutaj bawiliśmy z jakimiś dzieciakami, czy tam z młodzieżą. A to w tym było w chuj wody, nie? I to zawsze tak zla- zlatywało i kurwa, no i śmiało, nie? Jest piękna pogoda. Ja jestem ciekawa, ile dzisiaj tego materiału nagram, nie? A ile zmontuję, bo czuję, czuję taką fascynację tym wszystkim. Co tu piszę? Myślałam, że coś o karmie. Um, wow, jakaś taka magma, patrzcie. Czekajcie, nie wiem, czy to widać. O, zobaczcie, taka magma. Napiszcie mi, co to jest. No trochę jak węgiel, trochę jak taka magma. Nie wiem, what the fuck. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Czy ja tu mogę postawić vape, a on nie spadnie? Czy to jest możliwe? Woohoo! Bambuja tworzy niemoż- możliwe z niemożliwego. Tak jest. W sumie ja wam teraz powiem, tutaj właśnie używałam tych, tych moich pisaków do... pisaków, tego do make-upu całego ciała. Trochę się już zmyło, ale ogólnie to pisało uh, I am best inspiration. I w sumie pasowało mi tutaj tatuaż, tak teraz patrzę, to by bardzo fajnie wyglądało i podkreślało mi buzikę, buźkę, twarzyczkę. Burp. Dobra, myślę, że możemy stąd zejść. Możemy nawet usiąść na piasku, no nie? W sensie ja mam zamiar dzisiaj nagrać tyle kadrów, w sensie nie miałam zamiaru, no nie? Jak wychodziłam z domu, zapnę się, nie? Nie obraź się, ale się zapnę. Muszę to tak ustawić, żeby nie spadło, ale to nie jest możliwe tutaj na tym. Kurwa mać, jak to mam zrobić? A czekajcie, bo to będzie fajne, że trochę pokombinuję, no nie? Ej, w ogóle tutaj, tu jest coś, co mi się bardzo podoba, no nie? Nie mam pojęcia, czy to jest specjalnie, czy nie, ale tu jest yin-yang, także ja mam wrażenie, że to jest jakiś kurwa po prostu znak. I na tym yin-yang ja sobie stawiam torebeczkę, którą zaraz będziemy w sumie odpakowywać. I ja sobie tutaj was postawię, ponieważ będę się zapinać. Postawimy to tak na równi. Ja w ogóle jestem taką perfekcjonalistką, że to jest kurwa chuj, nie? Miau. Dobra, cześć kochani, witajcie w moim nowym filmie. Albo nie nowym, nie wiadomo. Ej, w sumie teraz jak zdjąłem słuchawki, to brzmi dużo lepiej. Mam wrażenie, jakbym kurwa, nie wiem, gadała z jakiegoś wielkiego kosmicznego radia, co nie do was.
Także robimy planie na moim balkonie, kurwa. No, co się stanie, kurwa, jak on się dowie o niej? Łup, łup, łup. Kto wie, o co chodzi? No nikt właśnie nie wie, bo ja kurwa nie mam pojęcia, o co chodzi. Ja się tu przykrywam przed strażą miejską, jakby jechała, bo kurwa, kurwy mnie wpatrują. <laughs> Nie no, żartuję sobie, bekę cisnę, kurwa, ale może jakby jednak to niech spierdalają na drzewo, nie? Tyle mogę wam powiedzieć. To jest moja chatka, kurwa, i nikt tu nie będzie się pamiętał. Dobra, fajnie, nawet zrobiłam klimacik, także witajcie ponownie, czy, czy, czy w nowym odcinku, nie wiem, do końca nie jestem pewna, bo nagram to ciągiem, a jednocześnie jest tego tak dużo do zrobienia. Jest tak dużo tematów do omówienia, że hicior. I w ogóle mi się coś przypomniało, taka kurwa mega niespodzianka, co jest w tej torebce. Eee, także no, zaglądamy do niej. Pokażę wam ją z każdej strony, w ogóle ona leży na kutasie namalowanym na biało, także to jest naprawdę old school po prostu. Byłam na Sheinie, ale to już o tym mówiłam w poprzednim odcinku. Za, nie wiem, piętnaście do trzydziestu, pięćdziesięciu złotych maksymalnie myślę, bo kurwa, i o to by nie przypłacała za takie coś, nie? Coś zajebista kurwa Tasia. Ale nie, nie, nie. Żartuję, kurwa, będę kupować za niedługo. A nie powiem wam, to się dowiecie potem. Także no, tu mamy takie serduszko słodziutkie. Słodziutkie jak ja. Dobra, i chcecie zobaczyć, co jest z tyłu, bo, bo to nie jest oczywiste, co jest z tyłu, no nie? Także tak, tutaj mamy dwa pentagramy, tak jak mówiłam, <laughs> ja bym tutaj jebła na ścianie pentagram w tym kurwa placyku. Tu pełno sześć dziewięć, sześć dziewięć, ale kurwa pentagrama to nikt nie jebnął, nie? Dobra, ale tutaj to jest w ogóle ogólnie jaśniejsze niż tutaj, bo to jest takie czerwone, ostre, ale tutaj jest taki bardzo różowy wręcz kolor. Może potem jak mi się uda go nagrać jakoś lepiej, to wam pokażę. Więc tak, mamy tutaj pentagramo numer jeden i tutaj mamy seksu. Tu jest bogini napisane seksu. A tu jest mój Instagram w ogóle, xcutenessgirl. I tu jest ten druga, druga pentagramka. I tutaj mamy taką rączusię. Taka jest trochę kurwa wymemułana, jakaś, nie wiem, może serduszko z niej zrobię. Albo M K, jak M D M A. Ha! Żartuję, kurwa. Ja nie biorę narkotyków, wiecie o tym. <laughs> Wszyscy o tym wiedzą. Jest troszeczkę w ogóle zadrapana, nie? Ale to jest szczegół, to jest szczególik malutki. A wy jesteście postawieni w ogóle na yin-yang, także myślę, że ta energia będzie płynąć, płynąć. Dobra, zobaczmy, co mamy w środku torebki, bo myślę, że jesteście ciekawi. A ona jest taka niewielka. Taka niewielka, ale w sumie jest duża. Dobra, śmieci będę tutaj kłaść. Więc tak, mamy tutaj śmieć z Logica. Dajemy go tutaj, bo ja nie śmiecę. Tutaj też śmieć z Logica. To nie jest żadna reklama, ja po prostu je palę, nie? Nałogowo. Może nie nałogowo, ale... Kurwa, co mi tu jedzie znowu? To jest gumeczka z Logica, także ją odkładam. Czy wy dobrze widzicie? Mam nadzieję, że tak. Myślę, że fajny kadr, co nie? Chyba lepszy niż jakiś kurwa z dołu śmieciowy. A czy żaden nie jest śmieciowy, nie? Nie żeby było, że ja oceniam, kurwa, czy coś, nie? Przecież to, to też nie jest złe, co nie? To jest wszystko, kurwa, jest, kurwa, about perspectivas, nie? Dobra. Może zacznijmy tutaj Albo nie, to takie bardziej magiczne, co zostawię na potem. Przecież to jest kurwa wszystko magiczne w tej torebce, nie? Bo jestem kurwa tak magiczna, że kurwa... Nie! Spadły mi świeci, kurwa, no dlaczego? Będę się po to iść. Może zapomnę, nie? No to kurwa. To pierwsze, co mi wchodzi w sumie do łapy, to jest taki notesik. Dobra, przymkniemy to trochę. Bo zamkniemy to. Ale kurwa, no dziwnie wygląda w takiej, w takiej perspektywie. Jakoś inaczej trzeba ułożyć, kurwa, halo. Może tak. O, możesz sobie tak posiedzieć. Więc ogólnie mam tutaj taki notesik, no nie? I ja go dostałam od mojego byłego chłopaka. I tu są w ogóle jakieś takie hieroglify. Nie mam pojęcia, co to jest, kurwa. Jaki to jest. Tu jest taka czerwona nitka. W ogóle czerwony oznacza ochronę. Tak by the way. I to jest ogólnie taki mój mały, nie wiem, book of spells. Coś takiego. I tutaj mam zaklęcia, rytuały, inicjacje i wariacje. Eee, I tutaj mam w sumie takie małe trzecie oko. Tak, czwarte w sumie można powiedzieć. E, no i mam tutaj różne zaklęcia. I mogę wam przeczytać na przykład e, tutaj z tego coś. <coughs> Kurwa! <coughs> Czy ja jak się tu oprę, to ja się wypierdolę? Tak, wypierdoliłabym się. Czy tu nie ma barierki? O kurwa! Nie róbcie tego w domu sami. Krąg. Otwieram krąg zgodnie z moją wolą. Wszystko w nim jest pod ochroną. W sumie to ja pisałam sama, także zazwyczaj piszę takie rymowane zaklęcia, czy, czy właśnie jakieś inkantacje, czy, czy kurwa inicjacje. Zamykam krąg silny, wspaniały. Dziękuję za dobytek twój cały. Tak, bo ogólnie jest coś takiego w praktyce magicznej, że powinniśmy na samym początku zaznaczyć jakby krąg i zaznaczyć tą, to miejsce przebywania, w którym będziemy jakby robić magię. I powinniśmy też ten krąg zamknąć i najlepiej jeszcze oddać energię do ziemi, żeby po prostu ten jakby naddatek energetyczny nie wpłynął na nas źle, typu jakiś ból głowy czy coś, bo wszystko jest możliwe, bo to wszystko jest energia i to wszystko działa, no nie? Także tutaj są moje zaklęcia. Teraz zobaczę, czy mogę wam coś przeczytać jeszcze. To są w ogóle bardzo, bardzo ładne bardzo ładne kartki, no nie? I ja wam to pokażę. E, czekajcie. Nie wiem, czy to widać. To jest taki pergamin w ogóle, co nie? Kurczę, mega, mega, mega. To jest taki malusi, taki pyci. Przeczytałam, co tutaj pisze. Moje life boskie. Moje boskie life. Moje boskie życie. Yes, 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 yes. Jeden. Inspiruje mnie moja twórczość. Dwa. Zawsze wspieram siebie, pentagram i swoje decyzje. Tak, dokładnie. To jest coś, czym się kieruję. To są moje dwie najważniejsze wartości. Myślę, że w sumie tak. W sumie, szczególnie ostatnio to bardzo. A... Myślę, że zawsze. Myślę, że zawsze, ale jakoś tak chyba teraz w ogóle zdałam sobie z tego sprawę.
E, tutaj mamy e, czakrę podstawy. E, I tutaj jest zapisane, ja jestem zawsze zdrowa, tak. To jest właśnie taki, taki program, który sobie e, programuję, no tak naprawdę wszyscy się programujemy nawzajem, e, ale gdzieś tam warto jest przełączyć swoje programowanie z, z jakiejś prokrastynacji, czy z obwiniania się, czy z e, braku poczucia pewności siebie, na właśnie jestem zdrowa, jestem pewna siebie, jestem bogata. A, także to wszystko można zmienić, można przestawić, to też jest energia, to też jest energetycznie wszystko zrobione. <clears throat> Dobra, tutaj mam coś bardzo ważnego. Bardzo, bardzo ważnego. E, także ja wam to przeczytam. <clears throat> W ogóle e, może, możecie uznać to za taki zaszczyt trochę, że wam to czytam, bo nie sądziłam, że komukolwiek to będę czytać. A co dopiero gdzieś tam na wizji, dobra, tak żeby się nie wyjebać. E, to czytam. Gwiazdy duszy koronacja. Od dzisiaj do końca mych dni i nocy każde me wypowiedziane słowo to najszczersza, pełna miłości narracja. Co dzień zjadana wartościowa kolacja. Ciemność mej duszy, co tu piszę? Na równi z białą jasnością zostaje. I co dzień tworzy dla mnie coraz bogatsze scenariusze samospełniających się pięknych jak ja magicznych bajek. Bajek, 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 bajka, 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 pał, pał, pał. Teraz i na wieki jestem całością. Otwieram na wszechświat powieki. Wow! Bardzo ładne. Więc to jest coś, czego e, możecie e, sobie użyć ogólnie. Możecie sobie gdzieś to zapisać. E, możecie używać tego nawet jako modlitwy, czy, czy jako właśnie takiego programowania siebie. Myślę, że, że to jest bardzo, bardzo spoczko, szczególnie, że to od serduszka płynie. Lecimy dalej. Dobra, kolejne mam. Nie będę wam pokazywać, ale wam przeczytam. Albo mogę pokazać, w sensie jest to trochę nabazgrane, jakbym była dzieckiem, ale ja kurwa jestem dzieckiem, więc odwalcie się ode mnie, bo ja jestem kurwa dzieckiem. Jestem kurwa dzieckiem i kurwa, kurwa nie śpię. Kocham i akceptuję wszystkie moje wady i zalety. Me słabości zmieniają się w moce. Ładuję energię codziennie leżąc pod kocem. Tak, to jest takie słodkie, proste i takie urokliwe bardzo, no. Dobra, więc to są w sumie wszystkie, które wam mogłam przeczytać. A tutaj możecie sobie zobaczyć. Kurwa. Co to tam było? Zobaczcie tylko, kurwa. E, dobra. Spoko.
Także tak wygląda właśnie to i myślę, że całkiem sporo czasu nam zeszło, żeby to sprawdzić, co tutaj jest. Nie sądziłam w ogóle, że ja będę wam to czytać, także możecie zostawić lajka, komentarz i udostępnijcie to. Niech wasze psiapsiuły, które są witchcraftarami, <laughs> kurwa witchcraftarami, what the fuck, które są kurwa ziomalkami, kimkolwiek. Mogą być kurwa kim chcecie, nie? Wyjebane. Udostępnijcie to, niech zobaczą, może im się to spodoba. Może zmienią też swoje życie w pozytywny sposób. Może każdy z was to zrobi, może nikt tego nie zrobi, może, może nie ma co już wnosić do waszego życia. Ale ogólnie to myślę, że fajna, fajna sprawa. Dobra, zaglądamy do mojej torebki po raz kolejny. Co tam wyciągniemy? Ja już tam wiem, co bym chciała wyciągnąć, ale jeszcze może nie, bo mamy tam jeszcze magicznych rzeczy troszkę. Aha, dobra, mamy długopisik do tego zeszyciku, czyli ja mimo, że, znaczy nie tylko, że sobie stwierdziłam, że będę dzisiaj nagrywać, to jeszcze, to jest w ogóle długopis zajebany od babeczki z Piotrka, mogłam tego nie mówić, ale dobra. A, ale nie wycinaj tego. <laughs> Niech wiedzą. <laughs> Nie jestem złą złodziejką, dobra? Jestem słodką złodziejką. <laughs> Ale nie kradnę jakiś tam, wiecie, no kurwa, przez przypadek. <laughs> Przypadkiem istniał. <laughs> A w każdym razie, no, stwierdziłam, że będę też pisać coś prawdopodobnie w tym zeszyciku. W sensie sobie ustaliłam, że być może możliwość jest taka, więc w sumie zsijcie siusiaka. Nie no, żartuję, to taka draka. Kolejna rzecz. Co? Dlaczego ten mój osi to się nazywa energetyk? What the fuck? Ogólnie zbieram teraz paragony od dwóch dni i będę na nich zapisywać e, takie sentencje. W sensie już zapisuję na tych e, poprzednich, co miałam. Nieważne ile tam macie kwotę, dwa złote czy tysiąc złotych. E, wszystkie moje wydane pieniądze wracają do mnie w tysiąc, ple, tysięcznokrotnej wartości. W sensie, no wiecie o co chodzi, razy tysiąc. E, I tak sobie piszecie i to są jakby afirmacje, które energetycznie też wpływają na ten paragon, że jakby jest tych pieniędzy więcej, one napływają. E, no i podobno to działa, ja w to wierzę, także będę to stosowała jak najdłużej, w sumie aż, aż osiągnę sukces e, wymarzony finansowy. Także zbierajcie paragony, bo możecie być bogaci, nie? Albo bądźcie już bogaci, jesteście bogaci. Dobra. Już teraz